Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaczynamy z Hikim, zaczniemy aport kaczki, pióra. Um, co Wam mogę powiedzieć <laughs> więcej? No powoli to idzie do przodu, jeszcze mamy dużo czasu na ten aport, tak, na, na jakieś tam, nie wiem, Zolms czy P Z-y, to, to, to dopiero tam jak się zrobi cieplej, więc fajnie jak on będzie już w miarę dobrze aportował do, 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 do kwietnia z lisem włącznie. Myślę, że to się ogarniemy bez żadnych problemów. On ten aport ma bardzo fajny, bardzo mi się ten pies podoba. Jeżeli chodzi o ten aport, on to chce. Zresztą zobaczycie w dalszej części filmu. Co jeszcze? No pomału, pomału idziemy do brzegu z tym aportem. Fajnie, że tam dużo ludzi chyba nawet i trenują z tych filmów moich, bo fajnie, że tam jest odzew o, o to. Co jeszcze? Możecie zacząć na czymkolwiek innym, nie wiem, gołąb, przepiórka, kuropatwa, ee, kaczka, bażant. Ja mam, ale mam to wszystko pomrożone. Kaczki miałem dwie, które wisiały, nie wiem ile one wiszą, już za trzeci tydzień na zewnątrz. Ee, i, i po prostu o, więcej, ze, ze cztery tygodnie, prawie miesiąc. Jest stara, ale to do treningu nic się nie stanie. Śmierdzi trochę, ale da sobie radę. Też właśnie możecie trenować, na tych konkursach są różne te aporty, często to śmierdzi, więc też trenujcie na takiej zwierzynie, nie tylko na ładnie pachnącej i, i tak dalej, ale to dojdziemy. E, tak jak mówię, zwierzyna jadalna typu bażant, kaczka, e, kuropatwa, no nie powinny, zając czy królik nie powinny być żadnym problemem dla takiego wyżła do aportu, zresztą do, dla każdego innego psa, bo jest to coś, co one chcą, tak? Na lisie jest zazwyczaj problem, na tym drapieżniku, chociaż też nie ze wszystkimi psami, jak ten aport dobrze wyrobimy mm, na samym początku, to potem i te psy tego lisa też biorą, no e, nie zawsze chętnie, ale, ale go biorą. E, na przykład o, taki Jackie, Jackie bardzo dobrze aportuje te lisy, on też był młody, jak zaczął, chyba miał siedem czy osiem miesięcy, nie pamiętam, jak zaczął nosić tego lisa, to był pierwszy jego lis, ale bez problemu żadnego od samego początku. No Hiki, Hiki jest posturowo troszeczkę mniejszy, dużo mniejszy od niego, więc na pewno będzie miał ciężej, ale mi się bardziej podobają właśnie takie mniejsze psy niż, niż te wielkie konie typowo niemieckie. Mm.
No zobaczymy, jak to będzie szło. No. Oby, oby wam też to wyszło i, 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 i mam nadzieję, że, że się gdzieś zobaczymy. Na konkursach oczywiście. Um, ćwiczymy dalej. No i życzę wam wszystkim daszbur. Hejka. Ciekawe, czy nas dobrze widać, bo statywu nie mamy. Siad. Dobra. Kolejną rzecz, zaczynamy zwierzynę. Ja mam kaczkę starą, bo już jej pióra wypadają, no ale śmierdzi też strasznie. Zaczynamy ten aport teraz. Tak jest. Siad. Na razie uczy się trzymać z ręki, poprawiamy mu. Tak jest. Świetnie. Daj. Świetnie. Każdą, każdą, każdy moment, który on będzie chciał szarpać, gryźć to i tak dalej, musicie szybko reagować w sposób jakiegoś, nie wiem, reakcji. Aport. Tak jest. Trzymaj ładnie. Możecie to temu psu podtrzymywać i cały czas, że trzymaj ładnie. Tak, dobry. Super. Daj. Świetnie. Świetnie. Oj. Aport. On się sam rwie do tego już, on uwielbia. Więc to mi się podoba. Trzymaj ładnie. Świetnie. Dobry pies. Super. Aha. Daj. Super. Aport. Słuchajcie, to jest zwierzyna jadalna, tak? Każdy pies myśliwski no powinien lubić kuropatwę, kaczkę, bażanta, zając. Z tym nigdy nie powinno być problemu. Gorzej jest z tym lisem, ale do tego dojdziemy. Trzymaj ładnie. Tak, świetnie. Daj. Aport. Świetnie. Pięknie. Jeżeli ten pies trzyma, możecie z nim pochodzić.
Hiki, siad. Brawo. Super. Daj. Świetnie. Aport. Tak jest. Świetnie. Brawo. Tak. <laughs> Co cię przewraca cię ona? Dobry ty jesteś, super ty jesteś pies. Daj. Świetnie. Aport. Świetnie. Siadaj. Tak, dobry. Jeżeli temu psu to wypada i tak dalej, to wkładajcie mu to do tego pyska, ma to trzymać, tak? <clears throat> Super. Dobry. Świetnie. Daj. Super. Brawo. On, widzicie, sam z siebie chce to. Siad. Siadaj tu. Ładnie. <laughs> Ha, brawo. Brawo. Taki dobry, taki dobry, tak. Dobry piesek. Super. Daj. Daj. Tak jest. Co jeszcze ważne? Ważne jest... Siadaj. Ważne jest, żeby... Widzicie, on jest nakręcony. Żeby to poszło cały czas swoim tempem, tak jak robiliśmy z koziołkiem, tak samo zaczynamy ze zwierzyną, tak? Czyli od wkładania, od trzymania przez psa, bo yy, każdy pies może inaczej zareagować. Jakieś trzymanie, na przykład, e, nie wiem, e, gołębia grzywacza, często te pióra się psu przyklejają do podniebienia e, i po prostu ten pies tym pluje, więc co macie na tym trenujcie, na wszystkim ten aport najlepiej, żeby przerobić, tak? E, sobie. Aport, tak jest. Tak. Widzicie, on sobie sam to poprawia, wpycha głęboko, jak tylko najbardziej. Widać, że ten aport będzie naprawdę całkiem niezły. Siad. Tak.
Hiki, chodź tutaj. Siadaj. Tu, siad. Tak jest. Siad. Daj. Dobry. Dobry. Super. Więc to jest ta kolejna część, tak? Tak samo robicie z bażantem. Ja nie mam jeszcze bażanta. Ta pogoda taka słaba, nie, nie byłem na żadnych kogutach. <coughs> Mam pomrożone, ale tego nie odmrażam na razie. E, więc e, zaczynamy od wystudzonej zwierzyny. Pamiętajcie o tym, bo żeby nikt nie, nie dał takiemu psu młodemu od razu ciepłego bażanta czy, czy kaczkę, no, bo <clears throat> to nie jest dobre, tak? Tak jest. Super. Daj. Tak. Brawo. Jak to robi dobrze z tym trzymaniem, możecie to potrenować, ale jak to robi dobrze z ręki, tak możecie to zacząć robić na odległość, żeby podnosił to z ziemi. Aport. Tak jest. Chodź. Tu. Pięknie. Dobry pies. Daj. Świetnie. No złap. Dobrze. Dobrze se złapałeś. Chodź. Siad. Co ty robisz? Widzicie, jak on sobie to poprawia? Siad. Próbuję to wepchnąć całkiem bardzo głęboko. Daj. Daj. Super. Świetnie. Aport. Tak. Siad. Daj. W drugą stronę teraz tą kaczkę, żeby miał łatwo. Hiki, uspokój ty się. Aport.
Aport! Tak jest. Daj aport. Tak jest. Siad. Tak jak mówiłem, on to zaczyna. Siad. <clears throat> Jeszcze się tym mocno cieszy. Też nie wie jeszcze, jak dobrze tą kaczkę łapać. Tak jest. Widzicie, jak on ją trzyma? Pełną kufą. Chodź, może bliżej podejdziemy tej kamery. Nie wiem, czy tu dobrze widać, ale widzicie, on to pełną kufą trzyma. Dobry pies. Tak, super. Nie wypuszcza tego, to jest bardzo ważne. Super. Daj. Brawo. Te pióra też wyciągajcie temu psu zawsze z tej kufy, bo to dobry piesek. Aport. Tak jest. Świetnie. Siad. Super. Brawo. Daj. Świetnie. Hiki! Co robisz? Aport. Tak jest, chodź. Brawo. Trzymaj ładnie. No. Daj. Dobry pies. Dobra. Kończymy tą zabawę na dzisiaj. Resztę dogram.